Mm. Ogólnie temat z Nitrem jest taki, że ja takiego zachowania, em, jakim Nitro nas darzył na swoich live'ach. I jak jeszcze go nie poznałam, to miałam o nim takie średnie zdanie. W sensie nic o nim raczej tam nie, nie mówiłam, bo niech sobie tam, stwierdziłam, że niech sobie tam żyje swoim przekonaniem i swoim życiem, ale no miałam do niego średnie podejście. Później jak się spotkaliśmy pierwszy raz, jak nagrywał u Nati filmik, to też byłam do niego jakby nastawiona, miałam do niego dystans duży. Później mm, przyjechał do nas wczoraj? Wczoraj. I na początku też mm, miałam do niego dystans, ale po jakimś czasie naprawdę zauważyłam, że fajnie się z nim rozmawia i jest naprawdę w porządku, mimo tego, jak go tam gdzieś postrzegałam wcześniej i no śmiesznie, śmiesznie było. Moim zdaniem wczoraj było śmiesznie. Zresztą zobaczycie na filmiku, który wyjdzie pewnie za niedługo. No, teraz będziemy musieli spędzić z Nitrem dużo czasu. Nie wiem, jak to będzie. W sensie na razie my jesteśmy na etapie takim, że porozmawialiśmy, a wcześniej kompletnie nie, nie rozmawialiśmy. Teraz, teraz jest okej. W sensie nic do niego nie mam. Jest, jest taki neutralny.